Chciwość, czyli żądza pieniądza. Był to teleturniej Polsatu emitowany od 2001 do 2002, prowadzony przez Mirosława Siedlera. Był wyprodukowany na licencji programu Grid. Można było wygrać 1 000 000 złotych, odpowiadając na pytania na początku współpracując, potem ze sobą walcząc, choć tyle zrozumiałem, oglądając jeden odcinek. W skrócie, był jeden kapitan, który o wszystkim decydował. Teleturniej jest bardziej zapomniany niż życiowa szansa z Krzysztofem Ibiszem. 21. Była to polska wersja amerykańskiego quiz show nadawana w latach 2000-2002 w TVP1. Prowadzącym był Rafał Rykowski. Niestety, tak samo jak pierwowzór, zakończona skandalem. Wielu uczestników nigdy nie dostało wygranych nagród, gdyż organizator, firma Arkonex, okazała się niewypłacalna, a TVP nie poczuwała się do odpowiedzialności. Pomimo wyemitowania odcinków, w których pokazywano, jak finaliści otrzymują wygrane sumy do ręki. Niestety, wręczane na wizji pieniądze, i tak nieprawdziwe, odbierano po odjeździe kamery. Po prawdziwe pieniądze można się było zgłaszać po upływie miesiąca od emisji. Przykładowo, kiedy ktoś się zgłosił, po firmie zostało już tylko puste biuro, choć program nadal leciał w telewizji, bo nagrali wiele odcinków do przodu. Wygrane przez niego 45 tysięcy nie otrzymał do dzisiaj. Kochamy polskie seriale. Drużynowy teleturniej emitowany na TVP1 w latach 2000-2004. W teleturnieju odpowiadało się na pytania dotyczące wyłącznie polskich seriali. Po zakończeniu emisji programu uruchomiono podobny Kochamy polskie komedie. Dziękuję za obejrzenie materiału. Z okazji Sylwestra życzę Wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w przyszłym.